Cześć, witam Was w kolejnym odcinku, ja jestem Ciacho i jeszcze słuchajcie, zanim zaczniemy, to chciałbym Wam powiedzieć jedną ważną rzecz. Chodzi mi po prostu o to, że dzisiaj był taki dosyć krótki film, a w poprzednich filmach było po 40 minut, dlatego pomyślałem, że żeby nie było tak mało, to dzisiaj jeszcze drugi poradnik. Jak widzicie, potem Wam wyjaśnię, jak to jest nagrane, ale teraz jestem na telefonie. Dawno takiego poradnika nie było i moim zdaniem naprawdę ten poradnik się nikomu do niczego nie przyda. Ale no, postanowiłem, że pokażę, no może komuś, może się kiedyś przyda. Dobrze, no to jeżeli ktoś Wam kiedykolwiek wysłał linka SMS-em, tak jak właśnie widzicie SMS, i klikniemy sobie w link, klikniemy sobie połącz, no i to jest link do jakiegoś filmu na YouTubie. No. I co teraz? Chciałbym pokazać taką rzecz. No i dobrze, obejrzeliście sobie już cały ten film. Tak, można wziąć, obejrzeć. Tak. No i dobra, świetnie. Ale co z tego, skoro na przykład sobie potem chcecie na przykład sobie zobaczyć jakiś inny film i chcecie wrócić na stronę główną. Klikniecie strzałkę w tył, coś się przymuliło. Aha, mi tutaj wyskoczyło, że dobra, to coś się przymuliło. Ok, chodzi o to, że jak klikniecie, to wam wywali całego YouTube'a. I taki poradnik, jak po prostu wziąć, powrócić do strony głównej, jest to banalne. Najpierw sobie klikamy na awatar albo na nazwę danej osoby, której jest film. Odpali nam się taka strona. Klikamy X. I teraz mamy dwie metody. Pierwsza to jest, znaczy wiem, że ja tutaj trochę się nie synchronizuję dźwięk z obrazem, ale to za chwilkę powiem dlaczego. I klikamy tutaj główna na dole. Jak widać, jest strona główna. Ja się cofnę. Jeszcze raz wejdę w ten film, bo jest też druga opcja, jak to wykonać. Myślę, że druga funkcja, no po prostu sobie klikamy tą strzałkę w lewym górnym rogu. Również jesteśmy na stronie głównej. Ok, i teraz jeszcze chciałem powiedzieć jedną rzecz. Dlaczego no nie synchronizuje się dźwięk z obrazem? A to dlatego, ponieważ ja to nagrywam taką aplikacją, co się nazywa, ona się nazywa Share Screen i dzięki niej możemy bezprzewodowo sobie przesyłać ekran z telefonu na komputer. Jeżeli chcecie poradnik do tej aplikacji, to napiszcie w komentarzu. Jeżeli to jest Share Screen over HTTP, tak się nazywa aplikacja, bardzo fajna, tylko ona nie przenosi na komputer dźwięku z telefonu, dlatego ja to mówię do komputera teraz i dlatego się po prostu nie synchronizuje, bo ja to nagrywam OBS-em z komputera, nie? Dlatego, no i co? Ja sobie teraz kliknę tutaj ten kwadrat. O, jak widać już nie widać, jeszcze raz odpalę. No, właśnie. I to by było na tyle, co chciałem pokazać. Mam nadzieję, że chociaż komuś pomogłem, chociaż wiem, że naprawdę chyba się to nikomu nie przyda i każdy to wie, no ale gdyby ktoś nie wiedział, to po prostu, no, żebyście wiedzieli. Ja Wam dziękuję za oglądanie, dłużej już Wam nie zabieram czasu, mam nadzieję, że się Wam spodobało i do usłyszenia w kolejnych filmach. Dzięki za oglądanie, cześć!